Jesteśmy na miejscu. Tu się z nimi spotykałem. Wiem. Celują do nas łuków. Co? Nie, to no, Gerald, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj. Podaj hasło. A, ale komu? Pospiesz się. Ja pier... <trych... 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 Nie zryj się. Czego tu szukacie? Odzew! Heidegger. Zadałem pytanie. Prowadź do Jorweta. Po co? Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy. Ale Jorwet nie chce z wami rozmawiać. Mówił ci? Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie. Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs> Na drzewie siedzi jeszcze czterech. Skąd wiesz? Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył fistech. Skąd wiesz? Bo sapie jak tur.